Witajcie! To już ostatni odcinek o modelu ciemnej energii. Taki odcinek podsumowujący. Pokażę Wam te wszystkie omawiane wcześniej zagadnienia. Krótko tak podsumuję to wszystko zwięźle, żeby zapadło nam w pamięć. Ale jeszcze dodatkowo omówię ten przepływ ciemnej energii, to prawo przepływu ciemnej energii, tak jeszcze raz trochę inaczej niż poprzednio, trochę inaczej niż w odcinku tam, dla, gdzie była omawiana weryfikacja. Mam nadzieję, że bardziej zrozumiale. To jest bardzo ważne, bo to jest kluczowa sprawa w tym modelu ciemnej energii. Tak oto mamy takie zależności, że energia grawitacyjna to jest w zasadzie równoważnik ciemnej energii i na odwrót. I także siła grawitacyjna wiąże się z tymi dwoma. W zasadzie ta siła grawitacyjna powstaje dzięki ciemnej energii. No, w tym prezentowanym modelu ciemnej energii tak właśnie się dzieje. Tu jest tak schematycznie tylko pokazane. Ciemna energia, energia próżni to synonimy. Różne sformułowania oznaczające to samo. Podobnie jak energia pola zerowego, to także ciemna energia, jak również energia grawitacyjna, ta wewnątrz, w środku obiektu, dokładnie odpowiada ciemnej energii, czyli temu, co na zewnątrz. No i ciemna materia. Ciemna materia w tym modelu to jest w zasadzie ciemna energia. Nie ma ciemnej materii. Tutaj pokazane jest, jak ta ciemna energia napływa do obiektu. No i animacja, jak to się dzieje, tak, dla przypomnienia. No to, co napływa, ciężko by było zmierzyć, ale wiecie już, że energię grawitacyjną łatwo jest obliczyć, a ona odpowiada ciemnej energii. Energia grawitacyjna była obliczana dla warstw obiektu. Obliczyliśmy parametry dla wszystkich warstw, różne parametry, w tym energię grawitacyjną. No i suma energii grawitacyjnych dla wszystkich warstw daje nam całkowitą energię grawitacyjną. Ta z kolei odpowiada Ciemnej energii, czyli temu, co napływa do obiektu, co jest pochłaniane niejako przez obiekt. A dlaczego jest pochłaniane? No kwantowa grawitacja. Elektrony krążące na orbitach atomów, wszystkich atomów, dla całej masy obiektu, te elektrony wytwarzają pola magnetyczne. Te pola z kolei posiadają swoją energię. W ogóle nie mogłyby powstać, gdyby nie energia. Pole magnetyczne zawiera w sobie energię, energię cewki kwantowej. No i zmultiplikowane to wszystko jest przez liczbę atomów dla badanego obiektu, a zatem pochłaniana jest energia. No, z pustego to Salomon nawet nie naleje, tak? Więc ta energia musi być skądś brana i brana jest właśnie z energii próżni, z energii pola zerowego. To jest to właśnie ciemna energia dla gwiazdy, dla całej galaktyki. I spójność galaktyki, to, że galaktyka się nie rozpada, do tej pory było wyjaśniane, że jest ciemna materia i ona to właśnie powoduje. Tutaj w tym modelu ciemnej energii to nie ciemna materia odpowiada za spójność galaktyki, tylko właśnie ciemna energia. No bo powstają takie wiry, ta galaktyka zasysa niejako tą energię z zewnątrz do środka. Także gwiazdy, nawet gdyby chciały odlecieć, uciec, to raczej zostaną powstrzymane i do pewnego stopnia mają swobodę oczywiście, ale nie do końca i za daleko nie uciekną. Są na uwięzi, na takiej smyczy jakby. Tak tutaj na dole, że ciemna energia równa się ciemnej materii. To tak symbolicznie, wiecie, że to, za co odpowiadała ciemna materia, to teraz przejmuje sztafetę ciemna energia. W tym moim modelu ciemna energia właśnie za wszystko odpowiada. Uciekająca galaktyka, galaktyka odległa, gdzieś daleko, posiada redshift, posiada przesunięcie swojego widma ku czerwieni. No i za ten redshift też odpowiada ciemna energia. Nie efekt Dopplera, tylko ciemna energia. No, tutaj mamy, że widmo gwiazd w galaktyce drugiej, tej odległej, jest przesunięte ku czerwieni.
Takie są obserwacje astronomiczne. Astronomowie to wszystko widzą, tylko interpretacja efektem Dopplera no, nie jest właściwa. Z biegiem czasu mijają tysiące lat, miliony, miliardy lat. Ubywa tej energii, energii próżni, energii pola zerowego, ciemnej energii. I tak oto fotony wystrzelone przez jedną gwiazdę dolecą po milionach czy miliardach lat do drugiej galaktyki, ale pole energii opadnie w tym czasie i fotony również stracą tą energię, a jak stracą energię, część swojej energii, no to ich widmo, które jest bezpośrednio z energią fotonu związane, przesunie się ku czerwieni, czyli redshift będzie, tak? I podsumowanie tego wszystkiego, że ciemna energia odpowiada za grawitację, w ogóle za grawitację obiektów, czy to planet, gwiazd, czarnych dziur być może. No redshift. Ciemna energia odpowiada za redshift, czyli przesunięcie widma ku czerwieni. Odpowiada również za spójność galaktyk. No i za kwantową grawitację. Też jest z tym jakoś to wszystko związane poprzez pola magnetyczne elektronów. I ta plansza taka w punktach to wszystko jest powiązane. Teraz chciałem Wam jeszcze raz przedstawić to prawo przepływu ciemnej energii. To ono właśnie jest odpowiedzialne za wszystkie te zjawiska, no wiąże jakoś te wszystkie zjawiska. Było to omawiane w odcinku, gdzie była pokazana weryfikacja, ale teraz chcę Wam pokazać to jeszcze raz troszeczkę w innej wersji, być może troszeczkę szerzej, trochę tak bardziej dokładnie, bo to jest kluczowy element. Tutaj mamy tą samą sytuację. No obiekt się zmienił, powiedzmy, że dystans R jeden to jest na powierzchni gwiazdy lub w jakichś tam okolicach powierzchni, a R dwa gdzieś daleko, odległy jakiś tam promień i to nie jest obręcz, tylko to jest kula, tak? Tutaj w postaci obręczy, ale to jest kula, sfera taka y, odległości.
Pokażę Wam to, postaram się Wam to wytłumaczyć na przykładzie rzeki i przepływu wody w rzece. Zwróćcie uwagę na to miejsce A jeden. Tu jest zwężenie. Przepływa woda i prędkość przepływu tej wody jest jakaś, określona. I zwróćcie uwagę na to miejsce B dwa. B. Zwróćcie uwagę proszę na to miejsce B. Tutaj jest szerzej i woda w tym miejscu będzie miała inną prędkość. V dwa lub V B. I ta prędkość będzie mniejsza od tej prędkości V A. Tutaj w tym miejscu. Dlaczego? Gęstość wody w punkcie A będzie dokładnie taka sama jak gęstość wody w punkcie B. No, gęstość wody to gęstość wody. Ilość wody przepływająca przez rzekę w tym położeniu A musi dokładnie odpowiadać ilości wody w tym położeniu B, która przepływa, tak? A zatem coś musi się zmienić i będzie to właśnie prędkość. Prędkość wody w punkcie B, tutaj w przekroju B, będzie mniejsza niż prędkość wody przy przekroju rzeki w punkcie A. Tutaj musi być większa, ponieważ ilość tej wody musi być taka sama. A gęstość jej również jest taka sama, więc to prędkość musi się tutaj zmieniać. Będzie tą zmienną, tak, w tym, w tym przepływie wody w rzece. I wracamy do przepływu, ale nie wody w rzece, tylko do przepływu ciemnej energii przez pola powierzchni sfer. Mamy to równanie, z którego wychodziliśmy, tak? Po lewej stronie jest to E razy V jeden, czyli prędkość pierwsza, razy pole powierzchni pierwsze, P jeden. I to jest dla pierwszej sfery, powiedzmy, leżącej na powierzchni gwiazdy, czy też obiektu. A po prawej stronie równania mamy gdzieś energię przepływającą przez sferę oddaloną od tego obiektu. Nieważny dystans, gdzieś w przestrzeni jakaś sfera, gdzie ilość energii będzie dokładnie taka sama, ale prędkość już przepływu tej energii przez tą sferę będzie inna, ponieważ pole powierzchni jest dużo, dużo większe, P dwa jest dużo, dużo większe niż P jeden. Ponieważ energia jest taka sama, więc się skraca.
No i mamy takie równanie. Przerzucamy tutaj V jeden na drugą stronę i P dwa na drugą stronę, czyli stronami dzielimy. I proszę, pole powierzchni kuli dla kuli to jest cztery pi r kwadrat. Zatem pole pierwsze to będzie cztery pi r jeden do kwadratu, a pole tej drugiej sfery oddalonej to będzie cztery pi r dwa do kwadratu. Podstawiamy te wartości. cztery pi się skraci, skróci i równanie przyjmie taką oto postać. I tu będzie troszeczkę inaczej pokazane niż dla poprzedniego odcinka. Zwróćcie uwagę, że za V jeden, jak również V dwa, można przyjąć delta V jeden i delta V dwa. A delta V to jest różnica prędkości V jeden odjąć jakąś tam prędkość V zero. I to ta prędkość V zero przyjmie wartość zero. Dlaczego? Wyobraźcie sobie taką sytuację, że na chwilę wyłączamy pobieranie ciemnej energii przez gwiazdy. I w ogóle wszystkie obiekty, wszystkie gwiazdy, wszystkie czarne dziury w galaktyce. Stop! Pobór ciemnej energii jest równy zero. Więc i prędkość przepływu ciemnej energii będzie równa zero, prawda? Ale także, gdy przepływ ma już miejsce, gdy włączymy ten przepływ, gdy to już ta energia podąża, to gdzieś daleko, daleko od gwiazdy, bardzo daleko, ta prędkość też jest równa zero lub prawie zero. I nieważne, czy jest malutka, bliska zero, czy równa zero, my przyjmujemy zero. Także dla tej sfery V jeden, to znaczy dla opolu powierzchni P jeden, położonej w pobliżu powierzchni gwiazdy, będzie to prędkość V jeden, odjąć właśnie tą prędkość daleką, czyli V zero, gdzie V zero przyjmuje zero i tutaj mamy V jeden odjąć zero, no to delta V jeden to jest to samo co V jeden. To takie, wiecie, matematyczne formalizmy. No ale one są ważne. Ważne są, bo za chwilę wam pokażę dlaczego, dlaczego są tak ważne. O tu na dole mamy dokładnie to samo, tylko dla V dwa. Te jakże trudne obliczenia.
No i podstawiamy za V dwa delta V dwa i za V jeden delta V jeden. Proszę bardzo. Przyspieszenie to jest różnica prędkości po czasie, czyli delta V po D T. To jest wzór definicyjny. Taka jest definicja przyspieszenia w ogóle. I dla przyspieszenie pierwsze A jeden to będzie D V jeden po D T, a przyspieszenie drugie A dwa to będzie D V dwa po D T. Ten czas D T możemy sobie różnie określić. Może to być dziesięć sekund, jedna sekunda, jedna milisekunda. Przyjmujemy jakie chcemy, no nim mniejsze teoretycznie tym lepiej, ale jakieś tam zakładamy. Zresztą zauważcie, że będzie dokładnie taki sam czas zarówno dla pierwszej sfery, jak i tej oddalonej sfery. Dokładnie tak, w tym samym czasie rzeczy się dzieją, tak? I tutaj dla tego pierwszego równania zauważcie, że po przerzuceniu czasu na drugą stronę otrzymujemy, że delta V jeden to jest przyspieszenie A jeden razy D T, a delta V dwa to jest przyspieszenie A dwa razy D T. I teraz podstawiamy za te prędkości, te formułki w to miejsce i mamy takie coś, takie równanie. D T się skraca, od razu to widać i równanie przyjmuje postać taką. Przerzucamy A jeden na drugą stronę i proszę, mamy wyprowadzony ten sam wzór co poprzednio. Odrobinę inaczej niż poprzednio, niż w poprzednim odcinku, tam dla weryfikacji, ale idea jest ta sama. Mam nadzieję, że mm, trochę lepiej <laughs> nawet wytłumaczona niż poprzednio. Ten przepływ energii, ciemnej energii ma tutaj kluczowe znaczenie, żeby to zrozumieć. I zobaczcie, że siła grawitacji, czyli prawo Newtona, prawo powszechnego Newtona, znajduje się tutaj i przyspieszenie grawitacyjne również z tego prawa Newtona, tutaj pod spodem. I jeżeli badamy przyspieszenie grawitacyjne na powierzchni obiektu, czy to planety, czy gwiazdy, tu będzie dla R jeden w tym wypadku, tak? No to przyspieszenie grawitacyjne przyjmie postać A jeden i R jeden tutaj w tym wzorze Newtona. Czyli A jeden to będzie to przyspieszenie pochodzące z prawa powszechnego ciążenia Newtona, czyli A jeden znamy. Promień obiektu, ten R jeden również znamy. I przyspieszenie grawitacyjne gdzieś odległe od obiektu to A dwa Również jesteśmy w stanie obliczyć. I tutaj jest pokazany plik z modelem, ten dla weryfikacji tutaj. Równania są takie same, więc już może nie będę go omawiał, ale wykres funkcji przyspieszenia grawitacyjnego zarówno dla prawa Newtona, tego tutaj, i dla prawa przepływu ciemnej energii, te wartości numeryczne są dokładnie takie same. Idealnie takie same. Równanie jest inne, troszeczkę inną formę ma, ale wartości oddaje dokładnie takie same. I o ile w prawie powszechnego ciążenia Newtona nie bardzo wiemy, dlaczego to prawo akurat ma taką postać, wiadomo, czym są poszczególne zmienne, rzecz jasna, ale nie wiadomo, dlaczego akurat tak to jest skonstruowane. O tyle w tym prawie przepływu ciemnej energii, no już wiemy dlaczego, tak? Że ta energia przepływa i jej ilość zarówno dla małej sfery, jak i dużej musi być taka sama i że gęstość tej ciemnej energii, zarówno oddalonej gdzieś od obiektu bardzo daleko, jak i blisko przy powierzchni obiektu, a nawet w samym obiekcie, to jest ciemna energia, pamiętajcie, nie masa, tylko ciemna energia, ona wewnątrz gwiazdy również istnieje. Na dodatek ma taką samą gęstość w środku gwiazdy, jak i na powierzchni, jak i gdzieś daleko, a przynajmniej bardzo zbliżoną. Więc ta gęstość tej ciemnej energii nie ulega tutaj jakiejś zmianie. Tylko tempo przepływu może być tutaj regulatorem, tak? Musi być tutaj regulatorem, to ta prędkość, ta różnica prędkości lub to przyspieszenie, tak? Także tutaj już wszystko powinno być jasne i rozumiemy, skąd to prawo, skąd to równanie się wzięło po prostu, tak? Jest niejako wyjaśnione, dlaczego tak, a nie inaczej. I to jest ważna rzecz, kluczowa w całym tym modelu ciemnej energii. Chyba najbardziej kluczowa. Dlatego chciałem wam to jeszcze raz pokazać i takie oto podsumowanie zrobić tego wszystkiego. Także dziękuję za oglądanie, no i na razie, cześć!